Dzień dobry, witam Was na czytaniu energii na nów Księżyca w Raku, który będzie miał miejsce 29 czerwca 2022 w środę. Tradycją jest, <clears throat> że jeżeli czytanie na nów albo pełnię, no w tym przypadku na nów, zapraszam na rytuał, który będzie miał miejsce właśnie w dniu nowiu o godzinie 22. W woli przypomnienia powiem tylko, że jeżeli ktoś z Was nie będzie mógł w tym dniu o tej godzinie uczestniczyć w tym nowiu, to będzie ten rytuał dla Was dostępny przez 2-3 dni, czyli w okresie, kiedy ta energia nowiu będzie jeszcze z nami towarzyszyła. Jeżeli nów to oczyszczenie, to nowe początki, nowe zaczynanie, nowe rzeczy na naszym horyzoncie. Ogólnie rzecz biorąc, zwróćcie uwagę w czasie tego dnia i około na wszelkie sprawy związane z intuicją, z rodzinnością, z bezpieczeństwem. To będzie bardzo korzystny czas dla osób spod znaku, spod żywiołu wody, szczególnie rak, prawda? Bo jest to nów w znaku raka. Dlatego szczególnie to dla tych osób będzie to czas bardzo mocnych oczyszczeń i bardzo mocnych początków. Moi drodzy, do wyboru mamy trzy talie kart. Pierwsza talia to Tarot Illuminati, druga talia to Boski Tarot, trzecia talia to Między Niebem a Ziemią. I żeby jeszcze sprawiedliwości stało się zadość, to postanowiłam z Tarota Snów dodać dla każdego znaku zodiaku przesłanie na ten nów w Raku 29 czerwca w środę roku 2022. Jeszcze może wspomnę, że koszt uczestnictwa w tym rytuale to 40 zł, także serdecznie zapraszam. Dobrze, najpierw zaczniemy czytać właśnie dla osób, które wybrały poszczególne talie, a później na zakończenie zobaczymy radę dla poszczególnych znaków zodiaku. Dobrze, talia numer 1, Tarot Illuminati. Co dla Was, dla osób, które wybrały tą talię na ten nów księżyca?
Cesarz. Bądźcie pewni swoich przekonań. Uważajcie za bardzo, żeby nie stać się w czasie tego nowiu osobami takimi bardzo mocno apodyktycznymi, tak? Uważajcie na siebie, uważajcie na swoją rodzinę, to najważniejsze, ale też sprawdźcie, żeby żadna osoba wokół waszym otoczeniu, dookoła waszego otoczenia nie czuła się przygwożdżona, przytłamszona waszą obecnością, waszym spojrzeniem na rzeczywistość. Wam może towarzyszyć w czasie tego nowiu właśnie taka konserwatywność działania, usystematyzowanie pewnych spraw, taka hierarchizacja zachowań, rzeczy i innych spraw związanych z wami i z otoczeniem. A dlaczego to się dzieje? Dlatego, że macie królową buław, dlatego, że wy chcecie postawić na swoim, że będziecie chcieć być osobą właśnie pewną swojej urody, pewną swojego dźwięku, dźwięku i wdzięku. Dlaczego nie? Ponieważ królowa buław też tańczy, też mamy dźwięk w tym momencie i ona w niektórych taliach, a głównie w talii tarot, boski tarot, zatrzymuje się w tym swoim ruchu i obserwuje, co się dzieje. Tak? To jest karta czarownicy też, jak najbardziej. Według mnie i moi drodzy, to jest dobra energia. To jest bardzo dobra energia, tylko żebyśmy troszeczkę właśnie w tym nie przesadzili z tą energią właśnie cesarza w czasie tego nowiu. Wykorzystajmy to, co mamy w zanadrzu, w jaki sposób możemy działać, w jaki sposób możemy nie działać, tylko i wyłącznie z własnego wyboru. Czego nie robić? Nie dać sobie wbić te miecze w plecy. Ale z jakiej to niby racji królowa buław i cesarz miałby sobie pozwolić na takie rzeczy? Korzystajcie z mocnych energii, bo jeżeli będziecie mieć w swojej świadomości, podświadomości, działaniu i niedziałaniu właśnie taką energię troszeczkę słabszą, że ktoś nas może zranić, ktoś może spowodować to, że czujemy się przymuszeni do zakończenia pewnych spraw. To nie. To my z własnej nieprzymuszonej woli oczyszczamy się i zakończamy w czasie tego nowiu. Nikt nam nie może narzucić takiego działania. I też właśnie nie pozwólmy sobie na to.
Wykorzystajmy ono energię szóstki kielichów. Może należy odwiedzić stare miejsca. Może należy być jako ta osoba, która widzi te dzieci i ma doświadczenie i czerpie ze świeżości, ale czerpie też z doświadczenia. Bazujmy na tym, co znamy. Bazujmy na naszych doświadczeniach, tak jak powiedziałam, tak? Ale z taką radością i wdziękiem dziecka. Bądźmy w czasie tego nowiu, oczyszczajmy się z energią doświadczonej osoby, a wchodźmy z energią świeżości, nowości. Może to być coś takiego, że niby coś znamy, ale wchodzimy w to w zupełnie inny sposób. W sposób taki, który w taki sposób, w którym bazujemy na swoich doświadczeniach jednak. Zwróćmy uwagę na osoby starsze od nas wiekiem, i to mówię o energii męskiej, i również jeżeli potrzebujemy tego, zwróćmy się również o poradę, o taką energetyczną wzniosłość do osoby, do której macie zaufanie, i to może być również kobieta. Jeżeli posłużycie się energią szóstki kielichów, czyli mądrością i świeżością, to, moi drodzy, dziesiątka buław, wy będziecie potrafili zrzucić z siebie, właśnie oczyścić się z tych złych energii, ciężkich energii, energii, które dźwigacie od pewnego czasu. Po prostu rzucicie to z siebie. I to jest dobry czas na wykorzystanie właśnie tej energii. Ruch, działamy, zdobywamy informacje, odbieramy informacje, SMS-y, maile i ogólna taka energia właśnie ruchu i działania do przodu. Dodatkowa karta to jest jeszcze rycerz buław, czyli ja mam, ja posiadam, ja wiem, co mam robić, ja się znam na swojej energii, tak? Działam. Działam bardzo Bardzo na takiej energii, że nie błądzę po omacku, tak? Czyli wiem, co, czyli działam na takiej zasadzie, że wiem, co mam robić i wiem, w jakim kierunku swoją energię, pokierować. No i jeszcze dziewiątka pentakli. Wiecie, gdzie jesteście, wiecie, co macie, wiecie, co posiadacie, wiecie, jak to wykorzystać. Po prostu to jest gdzieś wewnątrz Was i to niech zostanie wewnątrz Was w czasie tego właśnie nowiu. Mało wody, można powiedzieć, ale widocznie tak musi być. I boski tarot, talia numer 2. Co dla Was na ten nów? Czwórka denarów. Dobry czas na oszczędzanie, dobry czas na lokalizowanie swojej energii, wydatków, pieniędzy i zatrzymanie siebie dla siebie. Dlaczego? Dlaczego to właśnie tak jest, taka ziemska energia? Bo ziemska energia. Bo wy wiecie, czego potrzebujecie, wy wiecie, jak się uziemić, wy wiecie, jak mimo wszystko w tej energii wody, w tej energii intuicji jednak bazować na tym, co mam, co posiadam, co ewentualnie jeszcze zostawić dla siebie, co jeszcze zaoszczędzić dla siebie, tą energię ziemską. Na razie widzę tutaj dużo denarów, nie tylko ja, z pewnością również wy i karty. <clears throat> Mężczyzna w waszym otoczeniu może również spowodować to, że wy będziecie chcieli te swoje pieniądze, swoją pracę, swoje cztery ściany, swoje właśnie to, co macie namacalne, zostawić tylko i wyłącznie dla siebie. Ciekawa jestem, dlaczego w tym nowiu wodnego znaku zodiaku w negatywie jest karta rycerza kielichów. A może właśnie dlatego, że dla Was, dla osób, które wybrały kartę talię numer 2, mimo wszystko takie rozmemłanie emocjonalne nie będzie konieczne. Ja bym powiedziała tak, rak to rodzinność, więc zwróćcie uwagę na swoją rodzinę, na ich bezpieczeństwo materialne, na ich bezpieczeństwo mieszkaniowe, właśnie z tą energią króla, czyli najwyższą energią materialną.
Paradoksalnie właśnie woda może nam dać wyraz ziemi, czyli tak dbamy o swoją rodzinę, bo rak to rodzinność, że zabezpieczamy ją finansowo w nowy sposób w czasie tego nowiu. Zupełnie to może być zupełnie nowy sposób dla Was, dla innych, ale nie niedoświadczony, ale właśnie w sposób bardzo, bardzo doświadczony. Pomoże Wam dwójka kielichów, a jednak woda się pokazała. Zwróćcie się o pomoc do króla denarów, do mocnej, silnej energii, do osoby, która być może jest Waszym partnerem emocjonalnym, być może jest Waszym partnerem biznesowym, bo ta osoba może Wam pomóc w czasie tego nowiu. Nawiązujcie współpracę, szukajcie osób podobnych do Was, szukajcie osób, które działają tak samo jak Wy. To będzie bardzo pozytywne. Jeżeli rozejrzycie się dookoła, to macie tutaj tą trójkę buław, czyli czekacie na to, co Wam się należy. Być może długo się to nie pojawiało, ale teraz to jest ten czas na to, że ja mogę czekać, tak? Że coś tutaj zostało zasiane, jak ja mogę odpocząć, mimo że to są buławy, karty ruchu, działania, ale coś zostało wysłane w wszechświat i teraz coś do nas wraca. Wszelkiego rodzaju współpracę, jeszcze raz powtórzę, osoby, do których mamy zaufanie, tak? Wychodzicie z tego miesiąca z nowym spojrzeniem na światło dzienne, z nową perspektywą, z mimo wszystko zatrzymaniem, ale i to jest też tej pozycji nieuniknionej, ale zatrzymaniem w pozytywnym tego sensie, w tym sensie znaczeniu, czyli ja spoglądam na pewne sprawy z innej perspektywy. Być może zbyt mocno emocjonalnie podchodziłem do pewnych rzeczy, tak? Zbyt mocno zawierzyłam osobie, która jest rycerzem kielichów, czyli takiej osobie, która jest, przynosi uczucie i tak dalej, ale to nie jest sprawdzone i w czasie tego nowiu wy możecie wiedzieć, że nie będzie dla was korzystne, na rzecz innej perspektywy, czyli dla postawienie na osoby, które jednak w tych swoich sprawach uziemienia, materii, pracy i tak dalej są doświadczone. Inne spojrzenie na rzeczywistość. Dziewiątka mieczy. To, co będziecie mieć w swojej głowie, to, co będziecie kreować, to się zmanifestuje. Jeżeli rozpoczniecie nów od negatywnych myśli, tak się to będzie ciągnęło za wami do następnej pełni nowiu. Jeżeli pozbędziecie się negatywnego sposobu myślenia, sprawy będą wyglądały zupełnie inaczej, niż nam się wydają. I w przełożeniu jeszcze dziewiątka buław, czyli też tutaj mamy pewnego rodzaju zatrzymanie, tak jak w trójce buław i w wisielcu, ale po to, żeby zebrać doświadczenia, zebrać siły, podziękować za to, co mam i ruszyć dalej w pozytywnym dla mnie kierunku. Dobrze, i co dla osób, które wybrały talię numer 2, czyli między niebem a ziemią? Co dla Was w czasie tego nowiu? <clears throat> Czwórka kielichów. Albo zasiedzimy się w starym, albo wstaniemy, rozejrzymy się dookoła i zobaczymy, co możemy zasiać w czasie tego nowiu i to, co możemy rozpocząć w czasie tego nowiu. Dlaczego karty Wam tak mówią? Dlaczego karty właśnie w taki sposób Wam podpowiadają? Zobaczcie, bo tu jest ten kielich, rak, czyli emocjonalność, kielich uczucia. On jest, tylko trzeba to zauważyć. Dlaczego tak, a nie inaczej? Dlatego, że karta świata, coś się kończy, coś się zaczyna. Coś w swoim życiu próbujemy zakończyć, ale pamiętając, że jednak wszystko, co się dzieje w świecie, wszechświecie, jest nieskończonością. Czyli takie koło, tak? Zaczynamy, kończymy, zaczynamy i tak w kółko. Zasiejcie w czasie tego nowiu właśnie energię nie braku, nie zakańczania też, ale na zasadzie oczyszczenia się, ale wejścia w coś nowego, w nową emocjonalną sprawę, bo jednak tu mamy te kielichy, prawda? Zauważeniu, jak ja mogę sobie pomóc emocjonalnie, jak ja mogę zadbać o swoją przestrzeń, jak ja mogę zadbać o swoją intuicję, jak ja mogę zadbać o swoją rodzinę.
Nic pochopnie. Nic na ten moment w tym momencie. Rycerz buław mówi o energii do działania, to fakt, ale jest to energia bardzo krótkofalowa, krótkotrwała. Nie, my musimy tutaj zadziałać długofalowo. Tak, te wszystkie arkana wielkie ciągnęły się od karty 0 do karty 21. Tak my nie możemy poprzestać na energii chwilowej, tylko musimy zwrócić się właśnie do siebie, do swoich emocji, tak jak powiedziałam, w sposób długofalowy. Okay? Słońce nam pomoże, no cóż, jak nie słońce w tym znaku słonecznym początku lata. Czyli też słońce to jest energia wzrostu, energia siły, energia naradzania się. Postawić na powolny wzrost, bo wiadomo, jak będziemy chcieli coś zasiać i momentalnie poddać temu promieniom słonecznym, to to uschnie. Tak, to uschnie od tego ognia też, od ognia słońca. Ale jeżeli przejdziemy do pewnych rzeczy bardzo powoli, bardzo odpowiedzialnie, tak? Zgodnie z właśnie tym etapem, którym rządzi wszechświat, świat, to będzie jak najlepiej. Czyli ocieplajcie tą swoją energię początku bardzo odpowiedzialnie i bardzo emocjonalnie. A wówczas królowa kielichów, wówczas właśnie te emocje, te kielichy, te uczucia będą dla Was jak najbardziej pozytywne. Może nie jeszcze na poziomie króla kielichów, ale na poziomie królowej kielichów, czyli bardzo fajnie, bardzo, bardzo też w takiej właśnie pozycji królowa kielichów to jest energia właśnie tej matki, osoby, która się opiekuje nie tylko osobami dookoła, ale też swoją energią, swoim potencjałem. I wychodzimy w tym wszystkim pojawia się już energia ruchu, ale z pozycji nie rycerza, ale już z pozycji króla buław. Czyli wiem, gdzie ukierunkować swoją siłę, to swoje światło, swoje słońce.
Karta wieży, czyli budujemy wszystko na solidnych fundamentach, czyli nie na fundamencie, który przynosi nam rycerz buław, tylko na solidnych, mocnych, emocjonalnych fundamentach. I jeszcze tutaj mamy dziesiątkę mieczy i wtedy rzucamy z siebie cały ciężar, który nie jest nam po drodze i który powoduje, że nam w jakiś sposób przeszkadza. Czyli to oczyszczenie w czasie tego nowiu tutaj daje o sobie znać. I rada dla poszczególnych znaków zodiaku. Myślę, że tutaj zaczniemy od znaku raka. W jakim to znaku mamy, moi drodzy, właśnie tenże nów. Rada dla raka. Zaczynaj od początku wszelkie sprawy materialne, wszelkie sprawy finansowe, sprawy uziemienia, sprawy. Wchodź z mocną energią, jeżeli chcesz mieć swój ogródek, swój las, swój dom, nowy sposób zarabiania pieniędzy, skup się na tym w czasie tego nowiu. Lew. Bądźcie w pozycji wygranej, nie dajcie się zmanipulować i nie bądźcie na pozycji przegranej. Komunikujcie się z samym sobą przede wszystkim. Panna. Odkrywajcie tajemnice. Zwróćcie uwagę na swoją podświadomość, na swoją intuicję. Waga. Nie róbcie dobrej miny do złej gry. Uśmiechajcie się, moi drodzy, szczerze i zgodnie z tym, co czujecie wewnątrz serca. Co w sercu, to i na zewnątrz. Skorpion. Powinniście spojrzeć na różnice i podobieństwa co do waszej osoby. Nie dajcie się takiej sytuacji, żeby być osobą w ukryciu. Strzelec.
Postawcie na nowy sposób zarabiania pieniędzy. Może ten czas nie jest dobrym czasem na szkolenia, kursy, ale Wy postawcie właśnie na to. Na nowe informacje i na zdobywanie wiedzy. Koziorożec. Ruszajcie do przodu. Działajcie tak, żeby to dla Was ten czas był najlepszy. Wodnik. Postawcie na nowe uczucia, postawcie na nowe emocje. Rozejrzyjcie się dookoła. Co i z czym ktoś do Was przychodzi, jeżeli chodzi o tą energię wody. Ryby. Nic na siłę. Baran. Wybierzcie mądrze i wybierzcie to, co podpowiada Wam Wasze serce. Byk. Zasiewajcie. Zwróćcie uwagę na uziemienie, zwróćcie uwagę na to, jakimi wspaniałymi osobami jesteście. I bliźnięta. Siła jest w Was w czasie tego nowiu. Możecie kończyć i zaczynać, oczyszczać i wzrastać wedle swojego życzenia. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.